Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale portalu WavePC. Zapraszam Was dzisiaj na test dwóch gamingowych komputerów i uwaga, to będzie przede wszystkim test w grach, ale zmierzymy sobie również temperaturę i pokażę Wam głośność dwóch zestawów od Chillblast, które powstały we współpracy z marką Krux. Więcej szczegółów jak zwykle po intro. Moi drodzy, słuchajcie, jeżeli chodzi o oba komputery, czy w ogóle samą markę Chillblast, ją widzieliście już na moim kanale. Komputery można kupić na kilka sposobów. Po pierwsze, możemy przeszukiwać internet, wszystkie testy i dobierać podzespoły osobno, a potem go sami składamy. Drugą opcją jest zamówienie komputera u mnie. Mam określoną kwotę, określone potrzeby, piszecie do mnie, do WavePC i my Wam dobieramy odpowiednio podzespoły do Waszego budżetu oraz potrzeb i dostajecie gotowy, złożony komputer. Trzecią opcją jest wybór gotowca, czyli zestawu, który już ktoś złożył i sprzedaje jako po prostu jednostkę centralną, często też z akcesoriami. I tu też można to zrobić na dwa sposoby. Do dupy, czyli zamawiacie na jednym z popularnych serwisów aukcyjnych, gdzie połowa to jest bzdury, co piszą sprzedawcy, albo wybieracie sprawdzoną markę taką jak na przykład Chillblast, gdzie są to komputery, które są złożone z markowych podzespołów. Całość jest na tyle dobrze dobrana, że producent daje aż pięć lat gwarancji, w tym dwa lata gwarancji door to door. Chillblast w swojej ofercie wprowadził dwa zestawy komputerowe, jeden oparty o procesor A M D, a drugi o procesor Intela, które łącznie nazwał jako bundle. I podejrzewam, że podobnie jak ja, również chłopaki z Chillblast uwielbiają film Miami Vice, ponieważ dwa zestawy, które powstały we współpracy z marką Krux, to Miami i Vice. Miami to konstrukcja oparta o procesor A M D Ryzen, dokładnie jest to Ryzen pięć trzy tysiące sześćset, natomiast karta graficzna to również konstrukcja A M D, jest to Radeon R X pięć tysięcy siedemset X T. Pozostałe elementy tych zestawów, poza oczywiście płytą główną, są identyczne. Tutaj mamy płytę od M S I z chipsetem B czterysta pięćdziesiąt Tomahawk Max, natomiast zestaw ten Vice to konstrukcja oparta o procesor Intela i piątka dziewięć sześćset K. Chłodzenie jest identyczne, to są chłodzenia AiO Kruxa z chłodnicą stu dwudziesto milimetrową zainstalowaną z tyłu. Tutaj karta to z kolei R T X od Gigabyte'a dwadzieścia siedemdziesiąt Super. Płyta główna to z kolei konstrukcja też Gigabyte'a, nie M S I jak w tym zestawie, Z trzysta dziewięćdziesiąt Gaming X. Oba zestawy są wyposażone w identyczną obudowę Kruxa. Mamy tutaj zasilacze od Silentium P C, dwa dyski, jeden S S D na system oraz podstawowe programy od Plextora na złącze M dwa, który najlepiej widoczny jest w tym zestawie od A M D, czy złożonym na podste-, podzespołach A M D, oraz Toshiba P trzysta o pojemności jednego terabajta.
W obu przypadkach mamy szesnaście gigabajtów pamięci RAM w dwóch kościach i jeżeli chodzi o podświetlenie R G B, to tak jak doskonale widać, zarówno na chłodzeniu procesora, pamięci RAM, jak i również trzy wentylatory na froncie każdej z obudów. Szczegóły techniczne dotyczące obu tych jednostek znajdziecie w opisie filmu, tam będzie link do strony producenta, w którym wszystkie elementy są wypisane. My skupimy się natomiast na testach tych dwóch zestawów. Testach przede wszystkim w grach. I tutaj mamy cztery gry. Dwie e-sportowe, Apex oraz Counter-Strike Global Offensive oraz dwie bardziej wymagające produkcje, Battlefield pięć oraz Metro. Jeżeli chodzi o wyniki, widzicie w tej chwili na ekranie zarówno komputera opartego o procesor A M D, jak i również Intela. Zwróćcie także uwagę na temperatury, jakie są na podzespołach, przede wszystkim oczywiście karcie graficznej i procesorze, podczas takiego normalnego, realnego obciążania grami.
Samą wydajność za chwilę sobie podsumujemy, bo teraz zobaczcie jeszcze na kulturę pracy obu zestawów w spoczynku, jak i pod obciążeniem. Pamiętajcie, że zestawy Chillblast Miami, jak i Vice to nie tylko same jednostki, ponieważ firmy Krux poza obudową i chłodzeniami mamy również akcesoria, myszka, klawiatura i tutaj są różne akcesoria w tych zestawach, ale mamy także identyczne mouse bungee plus mikrofony, przy czym mikrofony też dwa różne. No i czas na właściwe podsumowanie. Pewnie wiecie, co powiem. Na koniec ustosunkuję się do ceny, ale zacznę od wydajności. I tutaj wspomogę się nieco ściągą, ponieważ jeżeli chodzi o różnice, to te były naprawdę małe. Przy czym powtarzalne i od razu mówię, lepiej wypada zestaw zbudowany na Intelu, którego w tej chwili cena na stronie Chillblast to sześć tysięcy złotych brutto.
W przypadku komputera Miami, czyli tego opartego o procesor A M D, w Apexie mieliśmy między osiemdziesiąt a sto czterdzieści F P S-ów. Oczywiście wszystko zależy od lokacji, czy mamy zamknięte pomieszczenia, gdzie tych F P S-ów jest więcej, czy jednak karta graficzna musi się natrudzić bardziej na otwartym świecie. W przypadku z kolei Vice, czyli zestawu opartego o procesor Intela, gdzieś ten F P S oscylował między dziewięćdziesiąt a sto pięćdziesiąt klatek. Framerate w przypadku C S A również na korzyść zestawu opartego o procesor Intela. Tutaj różnice były widoczne przede wszystkim w tych średnich i wyższych wartościach, ponieważ wartości minimalne w przypadku obu zestawów mniej więcej wynosiły około dwieście dziesięć klatek na sekundę. Natomiast wartości maksymalne i te średnie na korzyść zestawu Intela. Kolejna gra, czyli Battlefield, no już zdecydowanie bardziej wymagająca. Tutaj te różnice też są, ale one nie są jakieś kolosalne, bo w przypadku wartości tych minimalnych zestawu opartego o procesor A M D mamy od dziewięćdziesięciu klatek i od około stu klatek w przypadku zestawu opartego o procesor Intela. Średnio około stu klatek wyświetlało nam się na procesorze opartym o, na zestawie opartym o procesor A M D, zaś w zestawie opartym o procesor Intela ten framerate był nieco wyższy. I ostatnia gra, czyli Metro. Mamy od sześćdziesięciu F P S-ów do nawet dziewięćdziesięciu kilku w przypadku zestawu opartego o procesor A M D i praktycznie stałe sześćdziesiąt F P S-ów w przypadku zestawu opartego o Intel. Ja kilka razy sprawdzałem, czy na pewno V-Sync jest wyłączony, na pewno V-Sync był wyłączony, a ten F P S był praktycznie jak zamurowany. Temperatury w przypadku zestawu Intela są nieco lepsze, ale różnica też nie jest jakaś kolosalna. No przede wszystkim procesor. Mamy to samo chłodzenie i procesor Intela mniej więcej oscylował w granicach sześćdziesięciu trzech stopni Celsjusza, natomiast procesor A M D na tym samym chłodzeniu około sześćdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. Karty graficzne są zupełnie różne, więc nie ma co się dziwić, że także wyniki są inne. Karta Gigabyte'a, czyli R T X około siedemdziesięciu siedmiu stopni maksymalnie, zaś konstrukcja M S I, jest to budżetowa konstrukcja, jeżeli chodzi o R X-a, to około osiemdziesięciu jeden stopni Celsjusza. Największą różnicę słychać i to dosłownie, jak chodzi o kulturę pracy. W spoczynku oba zestawy, nieważne czy to Miami czy Vice, generują podobną ilość decybeli. To jest około sześćdziesięciu sześciu w przypadku zestawu z Intelem i sześćdziesięciu siedmiu w przypadku zestawu z A M D. Wierzcie mi albo nie, ale ta różnica nie jest słyszalna tak po prostu na ucho dla gracza. Ogromna różnica natomiast jest w przypadku obciążenia. I tutaj niestety odbija się czkawką zastosowanie najtańszego R X-a od M S I pięć siedemset X T w przypadku zestawu opartego o procesor A M D, czyli Miami. Tam mieliśmy ponad pięćdziesiąt cztery decybele momentami. Bardzo często na sonometrze ta wartość była przekraczana i ten zestaw po prostu jest głośny i tutaj nie ma co się oszukiwać, nie ma co próbować tego jakkolwiek łagodzić, to jest po prostu głośny komputer.
Lepiej, chociaż wciąż jeszcze nie idealnie sytuacja wygląda w przypadku tego zestawu Intela. Poza tym, że on jest wydajniejszy, chłodniejszy, to jest zdecydowanie cichszy, ponieważ tam wartości na sonometrze oscylowały w granicach czterdziestu jeden decybeli. To wciąż jest stosunkowo dużo, natomiast nie jest to już dźwięk tak uporczywy jak w przypadku zestawu z procesorem A M D. No i teraz ceny. W przypadku zestawu Miami z Ryzenem na pokładzie cena wraz z akcesoriami to około pięć tysięcy czterysta złotych. sześć tysięcy natomiast, o czym mówiłem już wcześniej, zapłacimy na zestaw Intela. Wydajność obu zestawów jest bardzo porównywalna z przewagą na tą konstrukcję z Intelem. Natomiast to w mojej ocenie nie są różnice, jakie jako gracz możemy tak naprawdę odczuć. Jeżeli chodzi o temperatury, tutaj też jest przewaga po stronie Intela, ale to również nie są temperatury, o które należałoby się martwić. No, największa różnica to jest właśnie ta kultura pracy i tutaj sami musicie zadać sobie pytanie, na ile ma dla Was znaczenie różnica w cenie, kultura pracy i wybrać zestaw, który najbardziej będzie Wam odpowiadał. Moi drodzy, i tutaj od razu uprzedzę pytania, a właściwie komentarze odnośnie porównywania cen zestawów składanych do zestawów, które kupujemy tak jak tutaj gotowców. Jasne jest, jak słońce, że zawsze zestaw składany samodzielnie z części, które często gdzieś tam chcemy kupić na promocji, będzie tańszy, więc porównywanie takie jest kompletnie bez sensu, w żaden sposób nie jest uzasadnione. A mamy spore grono odbiorców, mamy spore grono klientów, którzy nie chcą się z różnych względów tym zajmować, czy też po prostu nie potrafią i wolą powierzyć to specjalistom. Stąd są zamawiane komputery czy u mnie, czy na przykład właśnie gotowe zestawy z Chillblast i one zawsze będą droższe. To odnośnie komentarzy, które pewnie i tak będą się pojawiały gdzieś tam w opisie tego filmu. Moi drodzy, kwestia dobrania podzespołów, wiadomo, jest kwestią indywidualną, natomiast kwestie takie, które można ocenić też obiektywnie, jak na przykład poprawność montażu, aranżacja okablowania, to jak zestaw dociera do nas, do klienta końcowego, tutaj są jak najbardziej ok, nie mam żadnych uwag, zestawy są zabezpieczone również w środku, więc tak naprawdę ten komputer powinien dotrzeć do Was w całości bez praktycznie żadnych większych problemów. Moi drodzy, ode mnie na tyle. Ja dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli filmik się podobał, kciuki w górę i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć, hej!